No, witam Was. E, troszkę zmian nastąpiło. Jak widzicie, troszkę tutaj przerzedziłem. E, robiłem w gubikarium też e, troszkę z roślinami, bo tam zarosłem. Nie miałem je gdzie na razie dać. Dałem je tutaj, widzicie, z przodu. Te takie te alaka bomby, coś w tym stylu. Na razie niech tutaj są, bo nie ma ich gdzie dać. Zostawimy je tutaj. No, wszystko się ma świetnie. Dzisiaj była wymiana zeolitu w tym, w akwarium, znaczy w pompie. Kupiłem zeolit, przepłukałem go, wymieniłem zeolit, bo tamten już był długi, zapomniałem o nim. Wyrzuciłem też ten węgiel aktywny stary. Dołożyłem watę, te sprawy. No i tak się to ma teraz. No tro-, trochę tam przerzedziłem z góry, powyrzucałem te rośliny tam, które były na tym korzeniu, bo no strasznie to zaburzało przepływ wody, one tam sięgały do samego jej góry i tym środkiem tam ta woda tak nie za bardzo płynęła i zresztą nawet teraz fajnie, bo, bo te bąbelki tam fajnie teraz widać, idą fajnie do góry, one tam przez te rośliny tak przebijały się. No, ryby się mają w porządku, jedzą, apetyt mają, także nie ma źle. Ja wam tu dzisiaj pokażę też yy, i ten, yy, no już tego jednego krewetkarium wam nie będę pokazywał, bo widzieliście, nic się tam nie zmieniło. Krewetki mają się dobrze, nie padła żadna. Yy, mówię o tych Red Fancy, yy, Fancy Tigerach. Yy, a pokażę wam jeszcze zbiornik też inny, taki mały, który założyłem. Yy, I przejdziemy może do tamtego zbiornika. No i tu mamy ten malutki zbiorniczek, który założyłem. On jest wielkością taki sam, jak widzicie, jak tamten. To jest też taki Chińczyk fajny z pokrywą. Owszem, wąski jest, ale na krewetkarium się nadaje w sam raz. Jest tam taka pompa, jak widzicie, tu możecie zaraz dokładnie ją zobaczyć. To jest taki mechanik z takimi dwiema dużymi gąbkami. No i oczywiście zrobiłem podżwirówkę. Podłoże oczywiście Ada Amazonia, krewety takie. Już wam zbliżam. O, tu ich jest dwadzieścia trzy sztuki.
Zrobiłem dzisiaj też i tutaj dostałem też od kolegi, którego przywiozłem, bucka tam jak widzicie jednego i parę odmian, parę odmian mchów, coś w tym stylu. O, taki mech. Tam jest ten chyba Christmas Moss. Tu jest ten taki standardowy. Tu jest też taki fajny, o. Tutaj, nie? I tu jest taki mech, pierwszy raz widziałem taki niby czerwony, na niego mówią, czy coś w tym stylu, jak on się nazywa, nie wiem. Tam też takie gałązki. No i tu możecie zaobserwować pokrzywa. Dzisiaj dałem im pokrzywę, zalałem, zaparzyłem pokrzywę. Zrobiłem też taką herbatkę, trochę im tutaj herbatki wlałem. A jak wiecie, pokrzywa jest bardzo dobra na, na odporność nie tylko do picia do ludzi, ale i zwierzęta, krewetki bardzo lubią pokrzywę. Także dostały pokrzywę. No i tak to tutaj wygląda. Zresztą mogę Wam jeszcze pokazać gubikarium. Maluchy podrosły. Trochę tamtego lata. Zobaczymy, jak to tam wyjdzie da- dalej. Także taki akwariumek tutaj założyłem. Korzeń taki mój tutaj jeden, jeden dokupiłem. Ten tutaj yy, korzeń taki fajny, taki jasny. Fajnie to wygląda, nie? No. Filtracja bardzo fajna. Szybko założony zbiornik. Jedną gąbkę dałem tą z tego gubikarium tutaj. Ona już była dojrzała, zaszczepiona bakteriami, także a woda też już była dość długo w beczce i filtr tam chodził z bakteriami. Także woda, można powiedzieć, że taka w sumie dojrzała. Woda jest taka trochę dzisiaj taka mętnawa, bo jak wlałem tą herbatkę z tej pokrzywy, to się taka delikatnie, można powiedzieć, mętna zrobiła, choć ja nie wiem, może, może ja źle widzę. Nie wiem. Tu jest jeszcze o taki korzeń, korzonek fajny z taką, można powiedzieć, dziurą, o. Także temperatura dwadzieścia pięć stopni, czyli w sam raz. No i niech sobie to tu chodzi, zobaczymy, jakie maluchy będą z tego. No i tutaj daleko nie muszę iść. O, się trochę przesiądziemy. No i tu jest te gubikarium moje. No trochę tu widzicie, po, porozrzedzałem te rośliny, żeby więcej światła dostały. Tamte poobcinałem. One tam z boków będą puszczać nowe łodygi, także nie ma problemu.
No, tam też tutaj much, mucha jednego też dałem, tu tego wątrobowca, czy, czy jak on się tam nazywa. No i także tak wygląda te gubikarium. No tu tych gubików troszkę młodych pływa. Także jest tych rybek troszkę. A gubik, wiecie, wytrzymała ryba i nic mu tam nie będzie. No, czas by było zrobić może jakąś też podmiankę zrobię. Zobaczymy. Tu też te, te amano są, te krewety wrzucone. Cztery sztuki bodajże tu są. No, także tak to wygląda. No, o, o herbatce z pokrzyw to możecie znaleźć. Dużo jest filmów na temat herbaty z roślin do podawania nie tylko dla krewetek, bo ryby się też dobrze po tym czują i w ogóle rośliny z tego korzystają. Jak wiecie, pokrzywa ma dużo żelaza w sobie i różnych witamin. To zresztą można wszystko sobie wygooglować i wszystko pisze, także na pewno nie zaszkodzi. Tu oczywiście też troszkę wlałem tej herbatki z tych, z tych pokrzyw. Bardzo to podobno dobrze robi na młody narybek. Młody narybek potrzebuje dużo żelaza, także żeby zdrowo rosnąć. No także tak, jak to, tak to teraz wygląda. No myślę, że za niedługo też Wam jeszcze coś wrzucę, jakiś filmik. Zeolit, jak wiecie, to amoniak pochłania, także jest bardzo wskazany do akwarium, do pomp zeolit. Klaruje też wodę, czyści. No i pochłania przede wszystkim amoniak. Jak jest dużo ryb, duże przerybienie, tak jak ja tam mam dużo dużych sztuk, to jest wskazane mieć ten zeolit w filtrach. No także jutro Wam wrzucę jeszcze filmik na temat tego Purigenu. Pokażę Wam jutro jeszcze Purigen, który regenerowałem, bo tam był problem z tym uzdatniaczem, ale ja kupiłem Prima i to wszystko mnie drogo troszkę może wyszło, te, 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 ta regeneracja. Podobno wystarczyłoby antychlor kupić z, z tego, no to jest z tej firmy taka, która robi lekarstwa, ta taka słynna firma, którą mało brakło, że pozabijałbym większość ryb w akwarium. No także jutro Wam wrzucę, ewentualnie pojutrze jakiś jeszcze filmik na ten temat. To na razie trzymcie się, do zobaczenia.